Cześć, ja mam na imię Paweł, to nasz kanał Fotografia jest Fajna. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o ogniskowym obiektywu, o jednej szczególnej ogniskowej obiektywu. To jest tak, że kiedyś, znaczy ogólnie uważa się, że wzrok ludzki widzi mniej więcej, mniej więcej jak obiektyw o ogniskowej pięćdziesiąt milimetrów przypięty do pełnoklatkowego oczywiście aparatu. Mniej więcej, ponieważ to zaraz ktoś powie, że nie, to jest bardziej czterdzieści pięć, inny powie nie, nie, to jest pięćdziesiąt parę i tak dalej. Dlatego zresztą takie obiektywy, czyli obiektywy pięćdziesięciomilimetrowe były i są nadal uważane za obiektyw podstawowy, czyli taki, taki jak widzi ludzki wzrok, wzrok, czyli tak jak kiedyś, tak ja fotografując dawno, da, dawniej temu na, na negatywach, na filmach, yy, przez długi czas używałem praktycznie prawie wyłącznie obiektywu pięćdziesięciomilimetrowego, ponieważ to był taki, który się kupowało z aparatem, który był tu i teraz. Natomiast yy, w, współcześnie, w czasach obiektywów zmiennoogniskowych mamy możliwość dzięki ogniskowej wpływania na, te, na to, jak wygląda nasz kadr, jak to wygląda, jak wygląda zdjęcie. I rozmawiając tak któregoś dnia z kolegą, pytałem właśnie o różnego rodzaju obiektywy ogniskowe i właśnie zaszło na obiektyw pięćdziesiąt milimetrów. On mówi, pięćdziesiąt milimetrów? Nie, to jest nudny obiektyw, ja go nie używam. pięćdziesiąt milimetrów to jest tak, jakby ktoś szedł ulicą i nagle zobaczył, o, zobaczył te, te, to, to drzewo i to jest dokładnie takie zdjęcie zrobię. To po co takie zdjęcie robić? Zdjęcie musi pokazywać emocje, musi być inne od tego, co, co na co dzień spotykamy. Musi być albo szersze, albo węższe, bo pięćdziesiątka jest nudna. Dlatego dzisiaj e, ja już pochodziłem sobie po mieście, przełaziłem to, porobiłem trochę zdjęć, ponieważ postanowiłem nagrać film pięćdziesiątka wcale nie jest nudna. pięćdziesiąt milimetrów wcale nie jest nudne. To jeszcze mm, usiądę w domu, jeszcze przemyślę ten tytuł, jaki będzie. Natomiast mm, zapraszam Cię na film, że, e, o tym, że pięćdziesiątka wcale nie jest nudna. Zapraszam. Dawniej obiektyw pięćdziesiąt milimetrów był takim obiektywem podstawowym. Tak jak powiedziałem. Wszystkie aparaty miały obiektyw pięćdziesiąt milimetrów lub jeśli to był na przykład obiektyw średnioformatowy, to miał obiektyw osiemdziesiąt milimetrów, mniej więcej. Jeśli to były kamery wielkoformatowe, te najstarsze, to miały obiektyw około stu pięćdziesięciu milimetrów. Gdybym dzisiaj chciał robić zdjęcia tak jak robili to dawniej, to dokładnie bym takiego obiektywu używał, pięćdziesiąt milimetrów, ponieważ oni rzadziej używali szerokokątnych obiektywów. Gdybym chciał pokazać zdjęcie w duchu, później na przykład je na przykład zrobić na czarno-białe albo sepiować, to obowiązkowo pięćdziesięciomilimetrowym obiektywem, ponieważ on inaczej widzi. Dzisiaj przechodziłem tutaj już kawał miasta właśnie fotografując tym obiektywem, żeby... Znaczy, jakim? A, czym ja w ogóle dzisiaj fotografuję?
Szóstka Mark dwa, Canon sześć D Mark dwa oczywiście, z obiektywem pięćdziesiąt milimetrów kanonowskim jeden cztery. To jest, to jest ciekawe, ponieważ my z Dorotą staramy się nie mieć wspólnych, czyli takich samych obiektywów, nie powtarzać obiektywów. Jeśli ja mam siedemdziesiąt dwieście światłem cztery, ona ma siedemdziesiąt dwieście ze światłem dwa i osiem. Ona ma sto trzydzieści pięć, ja marzę o dwusetce, bo nie mam jeszcze. Jeśli ja mam szeroki kąt szesnaście, szesnaście trzydzieści pięć, ona ma siedemnaście czterdzieści dla odmiany i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A nie, przepraszam, mamy dwie setki, które są jednakowe, czyli setki makro, które są jednakowe, a z takich obiektywów to właśnie pięćdziesiąt jeden cztery jest następnym tym obiektywem, który y, zarówno ja mam, jak i Dorota w swoim zestawie. I to jest o tyle, że czasami zdarza nam się ten obiektyw ze sobą zabierać. Dlatego, że jego jasne światło w niektórych sytuacjach ratuje, a y, jego jakość, plastyka, bo to, to jest plastyka, bo to jest tak dawno, dawno temu, jeszcze fotografowałem wtedy kanonami manualnymi, czyli bezautofokusowymi i używałem pięćdziesiąt jeden osiem do niego i rozmawiałem z człowiekiem na temat właśnie obiektywów. On mówi, że bym sobie kupił pięćdziesiąt jeden cztery. Ja mówię, ale po co mi pięćdziesiąt jeden cztery? Ja tak tą, tą jeden osiem, którą mam, przymykam przeważnie do dwa i osiem, żeby uzyskać trochę lepszą jakość, albo nawet do czterech czy pięć i sześć, więc co mi za różnica, że ona będzie jaśniejsza, a jest no, kilkakrotnie droższa. On mówi, kup, zobaczysz, nie pożałujesz. No i jakiś czas później, nie wiem ile minęło, pół roku czy ileś, kupiłem pięćdziesiąt jeden cztery i stwierdziłem, że rozumiem, o co mu chodziło. Rozumiem e, e, różnicę w obiektywie jeden cztery i jeden osiem, e, nawet jeśli nie używam jego pełnego otwarcia, a mogę używać zawsze pełne otwarcie. Nie wiem, ile dzisiaj razy użyłem pełnego otwarcia, fotografując, chodząc i fotografując. Kilka, naprawdę kilka razy. Częściej przymykałem go jednak do, do jakiejś tam przysłony. Natomiast to jest pięćdziesiątka, bo to, co powiedziałem, że kolega stwierdził, że pięćdziesiątka jest nudna. No, mm, ja, ja wiem, czy jest nudna. To jest dawniej, w czasach Zenita, to był mój podstawowy obiektyw. Ja chodziłem z pięćdziesiątką, bo, bo taki obiektyw miałem. Miałem co prawda jeszcze, zwłaszcza później, jak sobie dorobiłem jeszcze dwóch, dwa inne obiektywy, a nawet później cztery, ale pięćdziesiątka to było to, czym robiło się większość zdjęć. I ja nigdy mi nie przyszłoby do głowy, że pięćdziesiątka jest nudna. I dzisiaj, jak założyłem tą pięćdziesiątkę na spacer po mieście, powiedzmy, to tak w pewnym sensie się zastanawiam, mówię, tak, tu bym użył dłuższej ogniskowej. I tak aż korciło, a miałem w plecaku dłuższą, aż korciło, żeby wziąć dłuższą ogniskową, bo wtedy bym mógł sobie tamto wyciągnąć. Ale to jest tak, Kiedyś, dawno, dawno temu, pamiętam, robiliśmy zdjęcia cerkwi. Tak jeździliśmy po naszej wschodniej, wzdłuż wschodniej granicy, robiliśmy yy, zdjęcia. Cerkiew, pach, pach i złapałem się na tym, że w pewnym momencie przyjechałem pod taką cerkiew. Aha, kościół wielki, tak, no to tak, zoom, ciach, aha, w tą sobie, puf, zrobimy sobie takie zdjęcie, ciach, w tą stronę zrobimy takie zdjęcie, załatwione już. I w pewnym momencie stwierdziłem, że ja przestaję myśleć, a robię tylko, tylko pst-, zamiast robić zdjęcia, zaczynam pstrykać zdjęcia. Więc yy, jako karę dla siebie za pstrykactwo wymyśliłem, dobra, koleś, to teraz masz pięćdziesiątkę i od dzisiaj nie używasz innego obiektywu. No i powiem, że przy następnym kościele, przy cerkwi miałem wielki problem, ponieważ ona się nie zmieści. I dzięki temu zrobiłem jedno z naj-, swoich najciekawszych wtedy zdjęć. Dzisiaj tutaj przed chwileczką, znaczy przed chwileczką, nie wiem, godzinę temu było, czy dwie godziny temu, e, zrobiłem podobne zdjęcia, aczkolwiek nie, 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 nie takie jak tamto ciekawe, znaczy w podobnym duchu, czyli starając się zrobić element, którym, którym, yy, który sfotografuję, żeby pokazać całość. To nie wyszło mi to, bo to, na to trzeba by się bardziej skupić, żeby coś takiego zrobić. Natomiast pięćdziesiątka dała mi szansę do tego, żebym mógł spokojnie skupić się nad swoim kadrem, nad, nad tym, co robię, żeby, żeby, żeby... O, pani miała grzybki, ale pieczarki. To chyba ze sklepu raczej. Pięćdziesiątka dała mi szansę na tym, żeby się skupić nad kadrami, nad tym, co ja bym chciał uzyskać i udowodnić sobie, nie tylko sobie, mam nadzieję, że, że tobie też, że obiektyw pięćdziesiąt milimetrów założono do pełnej klatki, bo jeśli masz A P S C, to będzie to obiektyw w granicach trzydziestu pięciu milimetrów, chociaż tam są inne głębie ostrości się rozkładają, a jeśli masz mikro cztery trzecie, to musisz mieć obiektyw dwadzieścia pięć milimetrów, bo on będzie odpowiednikiem mniej więcej kąta widzenia ludzkiego oka. Natomiast, że taki obiektyw, fotografowanie takim obiektywem jest pewnym wyzwaniem, kolejnym wyzwaniem, które sobie narzucisz, które możesz zrealizować i dzięki któremu, realizując go, dzięki temu wyzwaniu uzyskać możesz lepsze zdjęcia. Bo co jest najważniejsze w fotografii? Najważniejsze w fotografii jest fotografowanie. Łabędzie. Bo w fotografii najważniejsze jest fotografowanie, to żeby wychodząc zrobić ciekawe, dobre, fajne zdjęcia, ale przede wszystkim zdjęcia dla siebie, żeby mieć frajdę z fotografowania, żeby czuć to fotografowanie. Ja, mnie aż w tej chwili aż nosi, bo uważam, że nie zrobiłem żadnego zdjęcia w tych, co są, które by było takie, które mi się naprawdę podobało. Tam może być coś ciekawego, natomiast ja nie czuję, żebym zrobił ciekawe zdjęcie i mnie w tej chwili aż nosi, żebym już skończyć gadać i z powrotem usiąść sobie na ławeczce, posiedzieć, Pójść na rynek, tam widziałem taką kawiarnię, Pan Ciastek się nazywała, gdzie można, gdzie można napić się kawy, napić się kawy, odsapnąć i z powrotem rzucić się do tego, żeby móc nic innego nie robić, tylko robić zdjęcia, w, w, z, za wejść, nie wiem, wejść w siebie z tym fotografowaniem, jakby odciąć się od całego świata. Jestem ja, mój aparat, mój obiektyw, w tym wypadku pięćdziesiąt milimetrów, który, który daje mi fajną plastykę i daje mi ograniczenia, które mnie pobudzają do fotografowania i aż mnie niesie, żeby teraz iść porobić te zdjęcia. Raczej ja za chwileczkę polecę, bo, mm, naj, naj, bo mm, tak jak ja pytam się, jak ktoś mówi mi, on jest fotografem, to i coś tam, coś tam, coś tam, mówię, dobra, pokaż mi swoje zdjęcia, a powiem ci, kim jesteś. To, to, takie parafrazując, nie pamiętam kogo. I w tym momencie, także ja, żeby zachęcić cię do tego, żebyś wziął pięćdziesiąt lub odpowiednik pięćdziesiątki, w zależności od tego, jakiego używasz systemu, i żebyś poszedł, to ja za chwileczkę wrzucę zdjęcia, jakie dzisiaj, dzisiaj, tutaj, nie wiem, to jest półtorej godziny, które przechodziłem, może nawet dwie, do tej pory przechodziłem, robiłem zdjęcia, przy, przyznam się uczciwie, robiłem zdjęcia nim, ale też jeszcze analogii miałem, które też widziały, też miało ogniskowe pięćdziesiąt milimetrów, ale nie wrzucę do filmu, bo zanim je wywołam, to minie jeszcze dwa tygodnie pewnie. Także jeszcze robiłem analogami, także nie aż tak się skupiłem, jakbym może chciał, ale no cóż, drugi kanał o analogach też prowadzę, też rozwijam. Jakbyś się interesowała fotografia analogowa, to zapraszam. Tam ostatnio, co było ostatnio? Nie pamiętam. Wczoraj nagrywałem o Olympusie O M siedemset siedem film, także on będzie pewnie za jakieś dwa tygodnie i mniej więcej, to mniej więcej jak, tak jak ten, ten też wejdzie od dzisiaj, za jakiś tydzień pewnie wejdzie do, nie, ten to wejdzie dzisiaj jest poniedziałek, wtorek, wtorek, a ten wejdzie w czwartek, następny, bo dzisiaj wtorek nagrywam. Dobrze mówię, tak. Także yy, nie będę gadał już więcej. Dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam, zachęcam do tego, żeby pięćdziesiątką porobić zdjęcia, bo czym trudniej, tym lepiej. Zapraszam do obejrzenia galerii zdjęć, które ja dzisiaj tutaj przed chwileczką zrobiłem i których może jeszcze kilka zdjęć dołożę, które jeszcze, jeszcze zrobię, zanim się światło skończy, a ja będę musiał jechać do domu. Także zachęcam, dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za, za wsparcie i do zobaczenia. Cześć.
Los belbelicos cantan con suspiros de amor. Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura están en tu poder. La rosa enflorece en el mes de mayo. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor. Mi neshama, mi tu ventura es Tu poder. Mi neshama es devoda, estén en tu poder.